Otwieram 18. sesję Rady Gminy w Międzyrzecu Podlaskim. Witam Państwa radnych. W Państwa i swoim imieniu witam na sesji wójta Gminy Międzyrzec Podlaski pana Krzysztofa Adamowicza. Witam panią sekretarz. Witam panią skarbnik. Witam panią inspektor. Witam pana informatyka. Witam pana redaktora. Czy w związku z porządkiem obrad wójt wnosi jakąś propozycję, bo to wójt zwołał, na prośbę wójta była sesja zwołana. Słucham? A, przepraszam. Przepraszam bardzo. Stwierdzimy kworum. Stwierdzam, że mamy kworum do podejmowania uchwał. W związku z porządkiem obrad, czy jest propozycja, panie wójcie?
Tak, panie przewodniczący, bardzo proszę o wprowadzenie do porządku obrad uchwały w nazwie zmiana wieloletniej prognozy finansowej. Bardzo bym o to prosił.
Przejdziemy teraz do przegłosowania punktu trzeciego do porządku obrad, zaopiniowanie projektu uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej. Stwierdzam, że punkt trzeci porządku obrad został zatwierdzony. Przegłosujemy teraz cały porządek obrad z punktem trzecim. Stwierdzam, że porządek obrad został zatwierdzony. Przechodzimy teraz do punktu drugiego. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany budżetu gminy na 2025 rok. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, strona dochodów w rozdziale 616. Wprowadzenie środków na dofinansowanie zadania modernizacja, przebudowa drogi gminnej nr G101 524L w miejscowości Żabce. Jest to kwota 100 tysięcy, środki z Funduszu Ochrony Gruntów Rolnych. I po stronie wydatków w rozdziale 616 utworzenie zadania modernizacja, przebudowa drogi gminnej nr G101 524L w miejscowości Żabce myślnik FOGR, kwota 100 tysięcy oraz utworzenie zadania modernizacja, przebudowa drogi gminnej nr G101 524L w miejscowości Żabce, wkład własny, kwota 250 218 zł i 29 groszy. W rozdziale 801.01 zmniejszenie zadania inwestycyjnego, dostosowanie budynków placowych oświatowych do obowiązujących warunków technicznych. Zmniejszone środki zostały przesunięte jako wkład własny na realizację inwestycji drogowej w miejscowości Żabce. Podsumowując, dochody i wydatki zwiększyły się o kwotę 100 tysięcy i są to zwiększenia zarówno dochodów majątkowych, jak i wydatków majątkowych. Dziękuję.
Dziękuję. Proponowaną uchwałę opiniowała Komisja Budżetowa.
Opinia komisji pozytywna.
Dziękuję. Proszę bardzo Państwo radni, czy macie jakieś uwagi do uchwały? Nie widzę. Uchwała Rady Gminy Międzyrzec Podlaski z dnia 5 września 2025 roku w sprawie zmiany uchwały budżetowej na rok 2025. Przystępujemy do głosowania. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Rozpatrzyliśmy punkt drugi porządku obrad. Przechodzimy do punktu trzeciego. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej.
Szanowni Państwo, zmiany w załączniku wykaz przedsięwzięć dotyczą przedsięwzięcia lubelskie bez azbestu, przedsięwzięcie rozpisane w następujących limitach. 2027 rok 40 tysięcy, zwiększenie o 20 tysięcy, 2028 rok 40 tysięcy, zwiększenie o 20 tysięcy, 2029 rok 19 tysięcy, zwiększenie o 9 tysięcy. Załącznik numer 1, wieloletnia prognoza finansowa, jest to dostosowanie do zmian w budżecie gminy. Dziękuję.
Dziękuję. Projekt uchwały opiniowała Komisja Finansowa.
Opinia komisji pozytywna.
Dziękuję. Proszę bardzo Państwo radni, czy macie pytań lub uwagi do uchwały? Nie widzę. Uchwała Rady Gminy Międzyrzec Podlaski z dnia 5 września 2025 roku w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej. Przystępujemy do głosowania. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. W związku z wyczerpaniem porządku obrad zamykam 18. sesję Rady Gminy. Dziękuję Państwu.